Słuchajcie, muszę Wam pokazać moje ostatnie odkrycie. Dzięki temu ja mam płaski brzuch i czuję się rano dobrze. Bardzo często robił mi się z brzucha balon. Wiecie, jakie to jest irytujące? No to jest po prostu nie dość, że zabiera ci pewność siebie, zabiera ci w ogóle komfort życia wszystkiego. I ja, jako że mam problemy z jelitami, no to jest po prostu straszne. Ale ostatnio sobie testuję, już chyba z dobry tydzień, mieszaneczkę Green Powder Detox. I ogólnie greensy wszystkie są niedobre zbytnio i nawet dałam koleżankom z pracy spróbować i one mówiły, że zawsze greens jest po prostu średni i no niezbyt dobry. A to, dosłownie, to nawet pachnie ładnie, to <laughs> pachnie trochę jak zioła konopi. Z mlekiem jest trochę za słodkie, ale z wodą jest przepyszne. To jest jakieś jeszcze jabłko w proszku i białko grochu w proszku i banan w proszku, dlatego to jest takie słodsze i takie, wiecie, no dobry jest ten greens, jakby wow, ja znalazłam greens, który jest dobry, hit, hit po prostu. Także koniecznie sobie przetestujcie. Ja w ogóle za bardzo nie znam się na takich rzeczach, także Wam nie będę mówić, ale moje odczucia są bardzo fajne. Szczerze Wam po prostu powiem, jak ja się po tym czuję. Czułam się za każdym razem dobrze. Albo rankiem, albo wieczorkiem sobie robiłam taką mieszaneczkę. Tutaj dajecie 15 gramów i do tego 100 ml wody. No i sobie to pijecie i to jest serio dobre, jakby to nie jest obrzydliwe, nie musicie to pić jak jakiś syrop. Bierzemy kubeczek, dajemy 15 gramów tego cudeńka, no i woda do tego. No i ja to sobie jeszcze mieszam, możecie tym takim shakerem, ja akurat nie mam baterii w środku, więc łyżeczką też można, poradzicie sobie. No nie wygląda to za ładnie, ja w ogóle, moje pierwsze wrażenia były takie, ja mówię, ja nie mogę, co to wygląda tak jak bagno Shreka, ale pachnie to ładnie i smakuje to dobrze, jakby realnie to jest dobra sprawa, dobra rzecz. A potem mój brzuszek jest płaski, fajny. Ja sobie ostatnio zrobiłam kolczyka w pępku, więc muszę o to zadbać, słuchajcie. No i proszę Państwa, wygląda niezachęcająco, smakuje zajebiście, także polecanko, wasze zdrówko. Idźcie i spróbujcie koniecznie.